Cenne ekosystemy leśne, bogactwo zwierząt i położenie w granicach miasta to tylko niektóre z wielu walorów Mazowieckiego Parku Krajobrazowego. Swoim zasięgiem obejmuje on południowo-wschodnie obrzeża Warszawy i rozciąga się wzdłuż pradoliny Wisły. Atrakcją turystyczną jest położony w odległości 30 km od stolicy ośrodek edukacyjno-muzealny Baza Torfy. Park utworzony został na przełomie lat 1986-87. Jego patronem i jednym z założycieli jest Czesław Łaszek, wieloletni wojewódzki konserwator przyrody. Na terenie ośrodka znajduje się wiata edukacyjna, gdzie prowadzone są zajęcia przyrodnicze, a turyści indywidualni mogą odpocząć. W ramach czynnej ochrony gatunkowej zwierząt wybudowana została piwnica dla nietoperzy. To zaciszne, ciepłe i wilgotne miejsce jest doskonałą kryjówką ich zimowania. Woliera z wilkiem to największa atrakcja dla odwiedzających nasz ośrodek. Każdy na własne oczy może przekonać się, jak pięknym i interesującym zwierzęciem jest wilk. Naszym podopiecznym jest samiec wilka o imieniu Zew, który urodził się w niewoli i przyzwyczajony do człowieka pozwala nam oswajać ludzi z dziką przyrodą. We wnętrzu starej leśniczówki znajduje się ciekawa wystawa przyrodnicza prezentująca przekrój siedlisk leśnych zamieszkiwanych przez liczne zwierzęta. Na terenie parku występują zbiorowiska takie jak olsy, bory wilgotne, grądy, bory świeże oraz torfowiska. Leśne oczka wodne przyciągają wiele gatunków ptaków wodnych. Występują tu czernice, kaczki krzyżówki, tracz nurogęś, łyska oraz liczne drapieżniki, np. norka amerykańska. Na gałązkach wisi misternie uplecione, charakterystyczne gniazdo remiza.
W obniżeniach terenu występują bory bagienne oraz olsy, gdzie woda stagnuje przez cały rok. Te trudno dostępne obszary są idealnym siedliskiem dla płochliwego i prowadzącego skryty tryb życia bociana czarnego, zwanego też hajstrą. To właśnie on znajduje się w logo Mazowieckiego Parku Krajobrazowego. Wśród zarośli ukrywa się niejadowity wąż zaskroniec z charakterystycznymi żółtymi plamami na głowie. Spotkać go można również pływającego w wodzie. W lesie natkniemy się także na żmiję zygzakowatą, jedynego jadowitego węża w Polsce. Najczęściej spotykanym ptakiem drapieżnym jest myszołów zwyczajny, który poluje na drobne gryzonie. Ostre szpony i mocno zakrzywiony dziób to cecha wszystkich ptaków drapieżnych. Także bielika, największego ptaka szponiastego Polski. W koronach drzew możemy usłyszeć kruka. W grądach swoje nory mają borsuki, które prowadzą nocny tryb życia, podobnie jak sowy, puszczyki i uszatki. Na każdym kroku możemy spotkać ulubione przez wszystkich wiewiórki, które odżywiają się nie tylko nasionami i owocami leśnymi, ale zaglądają również do ptasich gniazd. Innym drapieżnikiem żyjącym w gęstwinie sosen jest krogulec. Samica jest znacznie większa od samca. Mieszkańcami mazowieckich lasów są lisy, które polują głównie na drobne ssaki i ptaki. W podszycie ukrywają się sarny oraz jeże. Gile nie tylko zachwycają swoim wyglądem, ale także śpiewem. W zaroślach ukrywa się kozioł, płochliwy samiec sarny. Park to nie tylko lasy, ale także unikatowe pod względem przyrodniczym, zajmujące powierzchnię ponad 3000 hektarów torfowisko niskie, o wdzięcznej nazwie Bagno Całowanie. Jest ono objęte programem Natura 2000. Spotkać tu możemy czaplę siwą, wydrę, cyraneczkę, bekasa krzyka i czajki. Swoje gniazdo zakłada tu także dudek.
Na piętrze budynku znajduje się wystawa historyczno-archeologiczna. W czasach paleolitu krajobraz parku wyglądał zupełnie inaczej. Topniał lodowiec, stopniowo zaczęły pojawiać się rośliny i zwierzęta oraz pierwsi ludzie. Na jednej z wydm bagna Całowanie Pękatce odkryto ślady szałasów obozowiska prehistorycznych łowców reniferów. W gablotach możemy podziwiać eksponaty z różnych epok, wypożyczone z Muzeum Archeologicznego w Warszawie. Z epoki paleolitu zgromadzono rdzenie i narzędzia krzemienne. Z epoki neolitu rekonstrukcję czarki, motykę rogową, grociki krzemienne oraz topór kamienny i siekierkę krzemienną. Z epoki wczesnego średniowiecza zgromadzono gipsową kopię wapiennej formy odlewniczej do ozdób, szydło rogowe, grzebień rogowy, krzesiwo żelazne dwukabłonkowe, klucz żelazny, krążki rogowe do warcab, wapienną kostkę do gry oraz naczynie gliniane toczone. Tuż obok znajduje się wystawa etnograficzna, przedstawiająca polską wieś z okresu XIX i początku XX wieku. Zgromadzone sprzęty rolnicze oraz domowe pozwalają na poznanie życia codziennego chłopów z regionu kołbielskiego. Więcierz i ość, które służyły do połowu ryb, praskę do odciskania sera, łapcie, czyli buty wykonane z łyka drzewa lipowego, konwie na wodę oraz maselnicę. Do obróbki lnu i wełny wykorzystywano kołowrotki i motaki. Dawne sprzęty używane w gospodarstwach domowych to także niecka, tara do prania oraz maglownica do prasowania. Ziemia kołbielska to ostatni przedstawiciel leśnego Mazowsza. Lokalny folklor charakteryzują stroje ludowe. Barwy dominujące w ubiorach to ciemna zieleń, brąz i czerwień. Za opłotkiem prezentują się odświętnie ubrani chłopi królewscy. Region kołbielski w stosunku do obszaru całej Polski jest niewielki. Tym ciekawszy jest fakt, że w tak małym zasięgu, w bliskim sąsiedztwie Warszawy, zachowały się dłużej niż w innych miejscach liczne elementy kultury ludowej, np. kołbielskie wycinanki. Jednym z zajęć dawnych mieszkańców Puszczy Osieckiej było bartnictwo. Do dziś w wielu wsiach przetrwały ule kłodowe. Zapraszamy do odwiedzenia ośrodka edukacyjno-muzealnego Baza Torfy oraz na wycieczki edukacyjno-zielonymi szlakami naszego parku.